Rozmawiamy dzisiaj o przyszłości, dlatego PKP Cargo jest tu dzisiaj jako największa spółka w tym holdingu, bo ja zawsze to podkreślam, że PKP Cargo to przyszłość i my chcemy tą przyszłość budować wspólnie razem w holdingu. Ja może zacznę troszkę od końca, zacznę może od przykładu, jeśli Państwo pozwolą, też dzięki tutaj szanownym Państwu, panom ministrom, panu prezesowi, w tej całej sytuacji energetycznej związanej zimą z węglem udało nam się, bo uważam, że udało nam się zapewnić bezpieczeństwo Polakom, dlatego że byliśmy razem wspólnie. Jest tutaj pan prezes Dąbrowski, pozwolę sobie wymienić Węglokoks. Wszyscy działaliśmy wspólnie, byliśmy w grupie, było nam łatwiej, dzieliliśmy się wszystkim i wspieraliśmy się. I na to też jako PKP Cargo bardzo liczymy w holdingu. Ja też mam to szczęście, że długi czas prezesem PKP Cargo był pan prezes Mamiński, więc zna bardzo dobrze naszą spółkę, naszą grupę, więc tym łatwiej i bezpieczniej nam się rozmawia o pewnych tematach. My wiążemy nadzieję z tym holdingiem, dlatego że my chcemy, działamy i chcemy jeszcze szerzej działać na rynkach międzynarodowych. A do tego takie wsparcie międzynarodowe, bo tu pan prezes przecież jest szefem Międzynarodowego Związku Kolei, jest też nam łatwiejsze. Te działania, które podejmuje się, decyzje w Brukseli, to są łatwiejsze po prostu takie przełożenia w tej, przepraszam takie słowo, bieżączce codziennej, bo PKP Cargo, za to też dziękuję za wsparcie rządu, bo przecież stajemy do konkursów, ale liczymy się z tym, mimo że jesteśmy spółką giełdową, że będziemy realizować, bo też dlatego poddajemy się weryfikacji pewną politykę rządu, tak? A tutaj, jak zapewnia pan minister Małecki, inwestycje, przyszłość, to jest to wszystko, co polski rząd daje między innymi takim spółkom. I my chcemy ten potencjał wykorzystać. Mimo poprawy wyników, za co dziękuję społeczności, załodze PKP Cargo 20-tysięcznej, bo to ich praca, nas wszystkich, to jest bardzo ważne, ja to też bardzo często podkreślam. Mimo znacznej poprawy wyników chcemy się rozwijać. Do tego nam jest niezbędna siła i ta w Europie, i ta w Polsce. Tego nam są potrzebne fundusze. A w grupie, w holdingu jest nam łatwiej i dzielić te zadania, nie powielać się, nie powielać tej pracy. I chcemy z tego potencjału i międzynarodowego holdingu skorzystać, i tego potencjału Ministerstwa Aktywów Państwowych, który jest i który nas w tej Brukseli wspiera. No, widzimy tutaj korzyści, bo my dzisiaj walczymy tak naprawdę o przyszłość też Cargo jako największego narodowego przewoźnika, jednego z największych przewoźników w Europie, działających, tak jak już mówiłem, w wielu krajach, ale też o przyszłość naszych pracowników i naszych rodzin. To jest dla nas bardzo ważne. My często rozmawiamy tutaj z panem prezesem, chcemy dać ten fundament, ja mówię oczywiście za Cargo dzisiaj, ale w tym holdingu chcemy dać ten fundament całej grupie PKP Cargo, naszym pracownikom do tego, żeby ta przyszłość była dla nich bezpieczna. To jest dzisiaj bardzo istotne. A zmiany w tego typu spółkach jak Cargo, zmiany inwestycyjne, zmiany taborowe, no nie damy rady samemu. Tak jak pan prezes Mamiński powiedział, cały świat działa wspólnie. Tu nie trzeba wyważać już otwartych drzwi. Trzeba podglądać, patrzeć, korzystać z tego, co się dzieje na świecie i my chcemy to wspólnie zrobić. Dlatego holding, dlatego chcemy być w tym holdingu, dlatego chcemy tutaj wspólnie działać. Jeszcze powiem Państwu taką rzecz może niepopularną. Czasami, pewnie pan prezes to potwierdzi, największym problemem jest złamać w nas samych taką trochę mentalność. A że może holding, że może trochę władzy mi zabiorą, że może coś. Nie, tu jest pełna synergia. Ale tak, panie prezesie, często tak jest, prawda? Tu jest pełna synergia i naprawdę chcemy, mimo że jesteśmy giełdową spółką, ale widzimy też tą pracę dla Polski i dlatego chcemy wspólnie w holdingu to robić i dlatego holding to siła i myślę, że ona przyniesie tylko pozytywne efekty działalności w przyszłości.